Albo można grać też tu, w Vakkaru, Malediwy. Rusty, mój kolega z Filipin, czego się nie dotknie, zmienia w złoto. Jest najlepszym artystą, jakiego w życiu spotkałem. Z kawałków steropianu sklejonych ze sobą potrafi wyczarować cuda. Jest w stanie zrobić wszystko z niczego. Zobaczycie tą rzeźbę potem. Zobaczycie, co Rusty potrafi z tego zrobić. A skąd bierze kawałki styropianu? Pokażę wam kiedy indziej. Na Płochocińskiej mnie zakleili, za to promują mnie bardziej tu. Tu Jarek, tu Jarek i tam Jarek. Jest mnie więcej od tamtych szambiarek. Dlaczego mnie tak tu promują? No może dlatego, że kiedyś wygrałem tu turniej na Malediwach i zostałem przypadkiem, wygrywając z kucharzem, ogrodnikiem i kilkoma trenerami, najlepszym trenerem na Malediwach. A może dlatego mnie lubią, że mnie po prostu lubią, a ty co o tym sądzisz, Nadżar?
It will be more. It will be more.
<laughs> Uwielbiam takie odpowiedzi, ale uważaj, bo poprzedni trener jeszcze nie opuścił wyspy.
Because you're the best coach.
Wylatuje za kilka godzin. Uważaj, może być gdzieś tu obok i będziesz się musiał przed nim nieźle tłumaczyć. Tak, tam z obstawą idzie były coach. To ja go zastępuję. Dobrze, leć już, przyjacielu, bo teraz to ja będę jedynym i najlepszym trenerem na wyspie. O, na przykład to. Piłka nożna, jak ja ją nienawidzę. Tak, dlaczego nienawidzę? Nie dlatego, że nie lubię piłki nożnej, tylko dlatego, że wczoraj mój klient właśnie tu wywalił się. Wywalił się i anulował dziesięć lekcji ze mną. A biorąc pod uwagę fakt, że lekcja ze mną kosztuje sto dwadzieścia euro razy dziesięć, tysiąc dwieście euro. Oczywiście kasa nie idzie cała dla mnie, bo ja jestem na prowizji, ale wywalił się i nie zagra. No, dlatego nie lubię, nie lubię piłki, bo mi kontuzjuje graczy. Dzień drugi w kraju, gdzie korty sypią się szybciej niż cornflakes. Tak, nie żartuję. Widzicie to? Miesiąc temu wylali nawierzchnię. A nawierzchnia wygląda tak. Sypie się. Robią się dziury. Po miesiącu. O, tak wygląda kort. Pamiętacie kłopoty z kortami w Czarnogórze? No właśnie. To tu jest trochę gorzej i ja nie wiem. Ja nie wiem, czy te korty wytrzymają sto dni. Tak, sto dni, bo tyle mam tu być. sto dni w raju, gdzie korty wyglądają tak.
No gdybyśmy się zastanawiali, czy mam jedyną rakietę Nowaka na wyspie, to okazuje się, że niestety nie. Zobaczcie. E, rakieta Nowaka Djokovica należąca do menadżera tego hotelu. No, nawet mu podpisał. I forgot to ask uh, Novak to sign my ra racket. E, no to w każdym razie niestety nie jestem wyjątkowy. Nie przejmuj się. Przecież jest jeszcze kort numer dwa. No, na szczęście jest kort numer dwa. Tak, kort numer dwa y, już został y, tak, zdarty. Nie ma kortu numer dwa, bo poszła reklamacja ze względu na to, że woda dostawała się pod powierzchnię, robiły się purchle i robiło się to, co tam. No i co? I jak ja mam grać w tenisa na kortach, które wyglądają? No tutaj to odpada. A tam?
Sprzątając dziś schowek, odnalazłem prawdziwy skarb. Przysypany szczotkami, kartonami, zapomniany przez wszystkich leżał on. Lobster dwieście jeden. Maszyna do wyrzucania piłek. Nie ma zbyt wielu funkcji, w zasadzie tylko dwie. Losowe nagrywanie w poziomie oraz całkowicie przypadkowa góra-dół. O ile jeszcze można zaakceptować jej prymitywny sposób regulacji szybkości wyrzucanej piłki tym plastikiem, o tyle regulacja wysokości tym łańcuchem różańcowym jest bardzo niedokładna. Lobster jest pneumatyczny. Działa zatem jak odkurzacz, tyle że odwrotnie. Gdy będziecie grać nocą w salonie, na pewno zapukają do was sąsiedzi, bo obudzicie cały blok. Nie ma pilota. Kolejny mankament. Czyli przy załadowaniu trzeba przebiegać na drugą stronę, a on niczym wróg z podstawówki będzie was opluwał, tyle że piłkami. Marnując przy tym wasz cenny czas. Mimo że od Spinfire'a z poprzedniego odcinka dzielą go technologiczne lata świetlne, to tamten by się tu nie sprawdził. Temperatury osiągane w ciągu dnia dochodzą do czterdziestu stopni w cieniu przy osiemdziesięcioprocentowej wilgotności. Są to warunki ekstremalne, a prosty w budowie Lobster jest niezniszczalny. Piłki wyrzucane pod ciśnieniem nie są miażdżone wałkami, zatem nie zużywają się tak szybko. W oddalonej o godzinę wodolotem stolicy piłka kosztuje osiem euro, zatem dostarczenie tego trzynastokilogramowego zapomnianego kraba musiało kosztować tyle, co jest wart Spinfire w Polsce.
Stosowanie maszyny do wyrzucania piłek traktuję jako substytut, a nie urządzenie docelowe. Natomiast wiem, że stojąc obok swojego ucznia raz na jakiś czas widzę jego błędy jeszcze bardziej niż na swej własnej dłoni. No i czekam na słowa zawistnego sztundziarza, który powie: Jarek, ty to tam nawet nie masz z kim grać, grasz z maszyną i taki jesteś trener. Sylwetkę najlepszego w tym roku singlisty świata już wam przedstawiałem. Tak się złożyło, że czas przedstawić wam teraz jego. Mate Pavić, najlepszy deblista świata. Urodzony w Splicie, chorwacki tenisista był prowadzony na początku przez jego ojca, a potem w tour po świecie wzięła go trenerka, jego siostra. Jak sam zauważył, jego najbardziej pamiętnym pojedynkiem był finał Wimbledonu, pamiętacie? W dwa tysiące siedemnastym roku, w którym wraz w parze z Oliwierem Marachem ulegli po prawie pięciogodzinnym boju w piątym secie przeciwko Łukaszowi Kubotowi i Marcelo Melo. Po tym pamiętnym i jednym z ciekawszych pojedynków wielkoszlemowych w deblu było już tylko lepiej. Rok później wygrał Australian Open, w dwa tysiące dwudziestym roku U S Open. Oba turnieje wygrał też w mikście, czy jak kto woli w grze mieszanej. Wreszcie w tym roku przyszedł czas na Wimbledon. Wygrał go oczywiście po czterech latach oczekiwań. Złoto na olimpiadzie też wpadło do jego kieszeni w tym roku. Mate, a czy ty jesteś na jakiejś specjalnej tenisowej diecie? Nie, jem wszystko. Trochę innym głosem i w innym języku, ale mniej więcej tak mi odpowiedział. Trenujesz w parze czy raczej indywidualnie? Zdecydowanie indywidualnie. Deblowe treningi to są raczej treningi sparingowe. A w singlu jak ci szło? Najwyżej byłem na dwieście dziewięćdziesiątym piątym miejscu. W debla zawsze mi szło lepiej. Wobec tego, gdy dochodziłem do finałów, nie miałem czasu na zakwalifikowanie się do turniejów singlowych w następnym tygodniu. W pewnym momencie, gdy byłem już czterdziesty na świecie, podjąłem decyzję, żeby grać tylko w debla. A jesteś w jakimś związku? No nie widzisz? Przecież na kort właśnie wbiegła moja dziewczyna. Trzy lata razem.
Ostatni materiał na temat szambiarek spotkał się ze sporym odzewem z waszej strony. Setki komentarzy na temat tego, że tam, gdzie stałem, w zasadzie to dwa komentarze. Mariusz pisze: Jarek, tam gdzie stałeś, tam gdzie jest myjnia, to tam już jest kanalizacja, od dwa osiemnastego mamy kanalizację, zatem nie wiem, no jest i kawałek dalej nie ma, oczywiście, ale tam gdzie byłeś, jest kanalizacja. Inny kolega pisze: Jarek, mój kolega ma szambiarki, powodzi mu się i, i wie od niego, że tam niedaleko jest zlewnia i że one tam wszystkie to jakoś zlewają. Jak tak dalej pójdzie, to nagram specjalnie odcinek o tym, bo oczywiście przepraszam, że doszło do takiej pomyłki, że w tym miejscu akurat nie wypompowywali, chociaż na Płochocińskiej, gdzie grałem, w poniedziałki co tydzień zawsze klepało, jak nic, na korcie numer jeden, bo akurat o tej porze przyjeżdżali wypompowywać. Także oficjalnie przepraszam i dziękuję. Dziękuję, bo zmotywowaliście mnie do tego, żeby następny odcinek nagrać już bez rakiety tenisowej w ręku, bez piłki, bez kortu. Dlaczego? Bo szambo was bardziej obchodzi.
Bo szambo was bardziej obchodzi.
Rusty zrobił swoje. To jest ta rzeźba, o której mówiłem na początku odcinka. Na Malediwach można poznać ludzi z zupełnie innego świata. Zawsze wydawało mi się, że prośby o subskrypcje są takim żebraniem. Dzisiaj już wiem, że one motywują twórców tych filmów. Dziękuję Wam za te kilkanaście łapek w górę i kilkadziesiąt subskrypcji. A korzystając z tego, że przyszły święta, życzę Wam, by Wasz świat był taki, jaki chcecie, aby był.